Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę kolejną stertę moich rysunek. Pierwszą mamy Cherry Berry. Coś takiego, bo nie do końca znam niektórych imion. Ale chyba Cherry Berry. Tu sobie podpisałam. Tak średnio mi wyszła. Skopiałam z internetu.
Co?
Light Blossom, coś takiego. Tutaj też sobie podpisałam. Light Blossom. Light Blossom.
Już idę, Maju.
Light Blossom, coś takiego.
Co się stało, słoneczku?
Jakby to, bo tutaj nie zrobiłam tych fal, co mają. Mam taką figurkę. I Cherry Berry też.
Pytam się.
Ona jest w takiej samej pozie ta figurka, a Cherry Berry to przemalowana Pinkie Pie. Nie chcę mi się pokazywać tych. Kolejny mamy aloe. Zapominam ich ten imiona, więc sobie tutaj podpisuję w rogach. Zapomniałam pierwszej nogi tutaj namalować drugiej. Tu. I też tych falowanych linii zapomniałam tak objaśnić. Kolejny mamy Derpy. Trochę mi zes nie wyszedł. Kolejną mamy królową Christians, czyli królową podmieńców. Trochę mi tu oko nie wyszło. I dziurki. Kolejną mamy Forsianę, coś takiego. Co to sobie podpisałam Forsiana? Ale tak się naprawdę nie pisze. Jak się czyta, jak ja czytam, to tak ja piszę. Taki znaczek na czarno, bo mi się nie chciała malować. <laughs> Tak samo są w niektórych kucykach będą znaczki na czarno, więc nie przejmujcie się tym. Minutę. Kolejny love, coś takiego. Trochę tutaj jest za duże oko, a tutaj za małe. <laughs> Dobra, kolejna mamy Trixie. Jak dostała list i go trzyma magią, to pisze od Celestii dla Trixie. I bardzo dużo serduszek.
Też znaczek na czarno, tak jak Lovestruck. Tak samo u tego kucyka, bo mi się nie chciało. Flitter. Coś też takiego. Ja sobie Flitter napisałam. Taki Pegas. Znam go chyba z jednego odcinka takiego, gdzie Fluttershy poleciała bardzo szybko do tornada jakiegoś, żeby przekazać wodę do Cloud. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Dobra, kolejną mam Babs. Znaną z odcinka Zgniłe jabłko, coś takiego. A nie pamiętam. I teraz mamy duży rysunek, cała kartka zapełniona. I tutaj mamy Pinkie Pie, Twilight, Rarity, Fluttershy, Applejack i Rainbow Dash mi się nie zmieściły. Tutaj taka Pinkie Pie, Fluttershy, Twilight i Rarity. Taki cały rysunek. A tutaj mam ten, że to malowałam w urzędzie skarbowym. No i teraz mam dzisiejszą robioną, dopiero co ją skończyłam. Rainbow Dash. Taki dziwny podpisik z takim wykrzyknikiem. Applejack, ale bez kapelusza, bo mi się nie chciało go malować. Kolejny mamy Twilight. I tutaj mamy jeszcze trzy rysunki. Dzisiejszy robiony to też jest Rarity. Tam w tym rysunku, gdzie były cztery kucyki, to mi się tutaj kurwa Rarity nie wyszła, bo to malowałam z pamięci. Kolejną dzisiejszą robioną z rana to jest właśnie niespodzianka. To wezmę ją na sam koniec. Dobra, Sunset Shimmer. Dobra, i nadeszła ta niespodzianka. Luna i Celestia w motylkowym raju.
Trochę skrzydła Luny i znaczek Celestii nie wyszedł, bo takie i takie. No i kolor... No, sorry, że Luna ma tutaj taką twarz, bo chciałam ją zrobić na granatowo, ale ja więc poprawiałam fioletowym i wyszła zbyt ciemna twarz. Włosy takie nieprawidłowe, a więc na razie to prawie wszystkie, bo tamtych już nie pokazywałam. A tak, jeszcze mam 4, ale ich nie przyniosłam, za chwilę przyniosę. Rysunki się kryją w tej teczce i tutaj mam też te stare. Nie, to nie ten. Stare, stare, stare. O, tutaj ta stara Luna i niżej Zekora. Dobra. Mam te nowe na samym początku, wyciągnę je. Jakby co, rysunki są chowane w koszulkach. Dwa mam. Jeszcze dwa. No kurde. No. Dobra. Dwie koszulki były na te 4 rysunki. Dobra, i tutaj Darpy. Taka z liścikiem stojąca na chmurce. Była z Diamond Doesn't Tiara. Jak to mówię, bo ja mówię Diamond Tiara, ale inny Diamond Doesn't Tiara. Kolejną mamy może... Kurde, nie wiem, którą wziąć na niespodziankę. No dobra, tą największą. Mamy Najwermoon. Skrzydła mi trochę nie wyszły. Była ona z niespodzianką. Celestią, jak patrzę, jak Twilight lata, bo to jest Twilight jak już została alicornem. I Celestia. Dobra, więc to wszystkie moje nowe rysunki. Myślę, że Wam ten filmik się podoba. No, to pa!